Krzyknął, wskazując ze złością na bramę i mimo że widział, że była ciężarna, słaba i drżąca, po prostu nacisnął pilota i kazał jej odejść. Suka zawahała się, spojrzała za siebie, jakby błagała o ostatnią szansę, ale z drugiej strony była tylko pogarda. W deszczu z brzuchem prawie ciągnącym się po ziemi przeszła przez ulicę i zniknęła w nocy, utykając. Ale czego ten milioner nigdy nie mógł sobie wyobrazić, to że ona wróci, nie z nienawiścią, nie z zemstą. Wróci, ponieważ coś, co należało do niej, zostało uwięzione w środku. Szczeniak, jej własne dziecko. A to, co zrobiła, aby go uratować, sprawi, że nawet najzimniejsze serce przemyśli, czym jest prawdziwa miłość. Miał wszystko, pieniądze, władzę, sławę, ale było coś, czego nigdy nie nauczył się mieć – współczucia. Deszcz ciężko padał na kutą żelazną bramę. Po wewnętrznej stronie nieskazitelny trawnik kontrastował z przemoczoną, drżącą i brzuchatą postacią, która obserwowała mężczyznę przed sobą. Nie szczekała, nie błagała, po prostu patrzyła jak ktoś, kto wciąż ma nadzieję. Powiedziałem, żebyś stąd odeszła, krzyknął milioner. Jego głos odbijał się echem przy wejściu do rezydencji. Zdecydowanym gestem nacisnął pilota i brama powoli się otworzyła. Suka zrobiła dwa niepewne kroki do tyłu, czując lodowatą wodę spływającą po jej brudnym i głodnym ciele. Była ciężarna, bardzo bliska porodu, mimo to on nie wahał się. Znikaj z mojej posesji, warknął, zanim odwrócił się plecami. Zatrzymała się na skraju ulicy, utykając, oglądając się za siebie po raz ostatni. Wiatr zawiał mocno, grzmot wybuchł na niebie i zniknęła w nocy. Ale nikt tam nie wyobrażał sobie, że kilka dni później ona wróci i nie dla zemsty, ale z powodu czegoś o wiele potężniejszego, aby uratować swoje dziecko. Rezydencja z białego marmuru wyglądała jak zamek odizolowany w środku świata, który na niego nie zasługiwał. W środku Leonardo Vasconcelos był królem, dyrektorem generalnym międzynarodowej korporacji, twarzą z okładek magazynów, częstym gościem na galach i imprezach charytatywnych, ale niezdolnym do tolerowania nawet cienia zwierzęcia w swoim ogrodzie. Suka, o której nikt nie wiedział, skąd przybyła, zaczęła pojawiać się w okolicy około miesiąc wcześniej, zawsze w nocy, zawsze w ciszy. Spała między krzewami, jadła resztki ze śmieci i chowała się przed wschodem słońca. Z czasem jej brzuch zaczął rosnąć, a wraz z nim irytacja właściciela domu. Nie będę utrzymywał żadnego kundla, powiedział Leonardo głośno i wyraźnie, gdy dozorca zasugerował, żeby pozwolić jej zostać. Ogród był monitorowany przez kamery, każdy ruch był rejestrowany, a mimo to ona wciąż wracała. Na początku to był tylko strach, potem potrzeba, a na końcu być może wiara.
Tamtej nocy, kiedy została w końcu wyrzucona, deszcz był już zapowiedzią, że zbliża się coś złego. Z trudem poruszając się i z brzuchem ciężkim jak kamień, przemierzyła zaułki bogatej dzielnicy, ignorowana przez luksusowe samochody i obojętne spojrzenia. Znalazła schronienie na pustym placu pełnym gruzu i kawałków podartej plandeki. Tam, samotna, zmarznięta i obolała, położyła się, by urodzić. Mój Boże, szepnął ogrodnik 2 dni później, przechodząc koło wejścia do rezydencji i widząc coś w rogu muru. Była to kałuża zaschniętej krwi zmieszanej z małymi śladami łap, które prowadziły do i od bramy. Suka wróciła, ale dlaczego? Była ranna, poruszała się z trudem, a mimo to upierała się, by krążyć wokół miejsca, z którego została wyrzucona. I to właśnie tam, obserwując ukryty wśród krzewów, ogrodnik zrozumiał. Ona węszyła, szukała, cicho płakała. Straciła jedno ze szczeniąt i wróciła, by je odzyskać. Nikt nie wiedział dokładnie, jak suka dotarła do tej dzielnicy. Niektórzy mówili, że została porzucona z ciemnego samochodu pewnej cichej nocy. Inni opowiadali, że miała już właściciela, ale uciekła po kłótni. Może pobita, może po prostu przestraszona. To, co wiedziano, było wystarczające. Pojawiła się nagle, głodna, z zagubionym spojrzeniem kogoś, kto już za wiele wycierpiał. Znalazła w ogrodach rezydencji tymczasowe schronienie, nie z powodu akceptacji, ale z powodu niewidzialności. Podczas gdy Leonardo podróżował w interesach, ona spała między ozdobnymi krzewami, kradła okruchy ze śmieci kuchennych i chowała się w pustym psim kojcu dawnych psów pana, psów, które kazał zabrać po zadrapaniu jego importowanego samochodu. Leonardo nie znosił niedoskonałości. Trawnik był przycinany z linijką, kwiaty były wymieniane zanim zwiędły. Nawet pracownicy nosili uniform z kantami wyprasowanymi na żelazko. Brudna, ciężarna suka kundel była jak plama na jego porcelanie. Niektórzy pracownicy próbowali interweniować. Pani Sonia, kucharka, zostawiała wodę z ryżem za magazynem. Ogrodnik Marcos zrobił cień z kawałka plandeki między dwoma donicami. Ale wystarczyło, że Leonardo odkrył ślady suki w pobliżu basenu, by zarządzić. Albo ona odejdzie, albo wszyscy odejdą. Nikt nie miał odwagi, by mu się przeciwstawić. I tak właśnie pewnej deszczowej nocy została wyrzucona wśród krzyków i kamieni rzucanych ze złością. Utykając i bez sił przeszła 3 kwartały do pustego placu, gdzie zapach zgnilizny maskował jej własny.
Tam, między deskami i podartymi torbami, rozpoczął się poród. Ból nadchodził falami. Najpierw stłumiony płacz, potem cisza. Jeden po drugim rodziły się szczenięta. 3, potem 5. Szósty urodził się martwy, siódmy zbyt mały, nawet nie zdążył ssać. Ósmy zniknął. To było podczas następnej nocy. Wyszła instynktownie, być może w poszukiwaniu jedzenia, być może by odgonić szczura, który krążył wokół noworodków. Kiedy wróciła, jednego z małych już nie było. Poczuła jego zapach w powietrzu, słaby, zmieszany z olejem silnikowym i drogimi perfumami. W tamtej chwili coś w niej się zapaliło. Podniosła się, mimo niewidzialnych szwów bólu, zaczęła iść. Podążała za zapachem, przechodziła obok samochodów, płotów, pojemników na śmieci, aż instynkt doprowadził ją z powrotem do bramy, która dni wcześniej ją wyrzuciła. Nie szczekała, tylko obserwowała. Cicho płakała, czasami kopała zranioną łapą, innym razem lizała podłoże. Kiedy widziała kogoś, opuszczała głowę, ale nigdy nie odchodziła. Marcos był pierwszym, który to zauważył. Przez 3 kolejne dni pojawiała się o tej samej porze, w tym samym rogu z oczami utkwionymi w garażu. W środę zaryzykował, szukasz go, prawda? Tamtej nocy, zamykając bramę, ogrodnik zostawił małą przestrzeń, wystarczającą dla niej, by przejść. I przeszła. Przeszła bez hałasu, jakby wiedziała, że każdy krok tam był zabroniony. Przeszła bokiem domu. Ominęła ogród z jasnych kamieni, przeszła zewnętrznym korytarzem, gdzie zapach środków czystości był tak silny, że doprowadzał ją do łez. Ale węch był silniejszy niż wszystko, a wspomnienie jeszcze silniejsze. W garażu między czarnym samochodem z przyciemnianymi szybami a motocyklem przykrytym plandeką znalazła to, czego szukała. Szczeniak był skulony, drżący, bez sił, by płakać. Miał sierść poplamioną smarem i półprzymknięte z głodu oczy. Podeszła powoli, ciało zgięte z bólu, łapy ciągnące się po zimnej podłodze. Polizała jego pysk z czułością, cicho zapłakała, jakby przepraszała za spóźnienie. Potem położyła się obok, oferując ciepłe ciało, by go ogrzać. To właśnie wtedy zapaliło się światło. Leonardo wszedł do garażu i zamarł na sekundę. Wszystko, co zobaczył, to brud. Brudna suka leżąca obok obrzydliwego szczeniaka, brudząca nieskazitelną podłogę jego garażu. Ręka powędrowała prosto do domofonu. Miał wezwać ochronę, ale zatrzymał się. Jej spojrzenie uderzyło go z siłą. Nie było to spojrzenie strachu, było to spojrzenie rozpaczy, błagania.
Ona nie włamywała się, ona błagała. Zawahał się i w tej chwili wahania coś pękło. Zapomniane wspomnienie zakopane w jakimś zakątku dzieciństwa. Pastwisko, biały pies, płaczący chłopiec, gdy ojciec zmusił go do pozbycia się zwierzęcia, bo biedni nie trzymają zwierząt. To wspomnienie wróciło jak cios. Mój Boże, wyszeptał, nie zdając sobie z tego sprawy. Ona jeszcze raz polizała szczenie, po czym spojrzała mu prosto w oczy. Nie było w nich wyzwania ani furii, tylko ból. Leonardo cofnął się o krok, serce przyspieszyło, twarz rozgrzała się. Po raz pierwszy od wielu lat poczuł coś, czego nie kontrolował, uczucie, którego nie mógł kupić. Poczekaj tutaj. Wyszedł z garażu i wrócił kilka minut później z dużym ręcznikiem. Przykucnął z trudem. Garnitur gniotąc się na podłodze, wyciągnął ręcznik. Ona się nie poruszyła. Chodź, pomogę ci. Ostrożnie owinął szczeniaka, potem próbował dotknąć ją. Warknęła słabo, ale nie ugryzła. Spokojnie, chcę tylko pomóc. To był pierwszy raz, gdy ktoś powiedział jej to ze szczerością. W następnych minutach Leonardo, ten sam człowiek, który nakazał jej wygnanie ze złością, teraz niósł w ramionach sukę i jej szczenie, jakby były rzadkim szkłem. Wszedł przez pralnię, przerażając pracowników. Nie powiedział ani słowa, tylko rozkazał: wezwijcie weterynarza teraz. To, co miało być kolejnym zimnym porankiem w rezydencji, stało się wewnętrzną wiadomością. Pan oszalał. Ale nikt nie odważył się mu sprzeciwić. A kiedy przybył weterynarz i zobaczył scenę, podsumował w kilku słowach. Gdyby nie wróciła dzisiaj, szczeniak nie przetrwałby do jutra. Ona nie wytrzymałaby kolejnej nocy, ani on. Weterynarz, młoda kobieta o stanowczym głosie i słodkim spojrzeniu, zbadała oboje tu w dawnym pokoju gier, na prędce przekształconym w prowizoryczny szpital. Szczeniak był słaby, ale miał szansę. Co do matki, krwawiła wewnętrznie. Tylna łapa była zainfekowana, może od dawnego skaleczenia, pogorszonego przez trudny poród i długi marsz. Jej pysk miał małe otwarte rany, a odwodnione ciało drżało w ciszy. Wytrzymała więcej, niż ktokolwiek by wytrzymał. Przeżyła tylko z miłości, powiedziała weterynarz, delikatnie dotykając głowy suki. Leonardo nie odpowiedział, tylko obserwował po raz pierwszy bez pośpiechu, bez niecierpliwości. Telefon dzwonił w kieszeni, ale on go ignorował. Siedząc tam na zimnej podłodze, z koszulą poplamioną krwią i błotem, nie był już tym samym człowiekiem, który krzyczał przy bramie kilka dni wcześniej. W kolejnych dniach rutyna domu się zmieniła. Suka została hospitalizowana w 1900 prywatnej klinice weterynaryjnej, ale szczeniak, teraz nazwany Niko, pozostał w rezydencji. Leonardo odmówił rozdzielenia ich na długo. Odwiedzał matkę 2 razy dziennie.
Przynosił koce, tkaniny z zapachem szczeniaka, filmy na telefonie z płaczem Niko. Coś się złamało, a jednocześnie coś było naprawiane. Kiedy wróciła kilka dni później, już wykąpana i z solidnymi opatrunkami, pracownicy prawie jej nie rozpoznali, ale on tak. Gdy tylko weszła, Leonardo uklęknął, spojrzał jej w oczy i powiedział prawie szeptem: jesteś silniejsza niż ktokolwiek, kogo kiedykolwiek poznałem. Tego popołudnia odwołał 3 spotkania. Przełożył podróż i spędził godziny obserwując, jak suka karmi szczenięta, bo Niko nie był jedynym. Ogrodnik znalazł jeszcze 2 żywe na pustym placu. Były słabe, ale przetrwały. W głębi duszy coś w Leonardo również zaczynało stawiać opór. Opór wobec dumy, ego, chłodu, który zbudował przez lata jak zbroję, która oddzielała go od wszystkiego, co było naprawdę żywe. Pewnego ranka znaleziono go w ogrodzie, siedzącego z jednym ze szczeniąt na kolanach i zapomnianą kawą w drugiej ręce. Ogrodnik podszedł cicho, ale usłyszał, jak szef mówił do siebie: nie wiedziałem, że mogę kochać coś, nie oczekując niczego w zamian. To zdanie krążyło wśród pracowników jako znak, że wreszcie stało się coś niezwykłego. Wiadomość rozeszła się nie tylko w rezydencji, ale wśród sąsiadów, na ulicach dzielnicy, w mediach społecznościowych, ponieważ pracownica opublikowała zdjęcie, nie mając zamiaru wywołać poruszenia tylko z emocji. To był Leonardo siedzący na podłodze w salonie z 3 śpiącymi szczeniętami na kolanach i ich matką leżącą obok, opierającą głowę o jego stopę. Podpis mówił tylko: człowiek, który nienawidził psów, dopóki nie został uratowany przez jednego z nich. Post stał się wiralem, tysiące komentarzy, polubień, udostępnień, ale Leonardo mało obchodziło to. Transformacja, której doświadczał, była intymna, prawdziwa i nie miała nic wspólnego z polubieniami. Już nie krzyczał na pracowników, już nie spędzał dnia zamknięty w biurze, ani obsesyjnie nie czyścił samochodu. Stopniowo dom zmieniał się wraz z nim. Suka, teraz ochrzczona imieniem Lara, szybko wracała do zdrowia. Znów chodziła, bez bólu jej sierść zaczynała błyszczeć, a spojrzenie, spojrzenie już nie niosło nieufności, niosło obecność, spokój. Gdy Lara chodziła po domu, Leonardo śledził ją wzrokiem. Kiedy kładła się ze szczeniętami w porannym słońcu, siadał blisko, nie mówiąc nic, po prostu był.
Nauczyłaś mnie tego, czego nikt inny nie potrafił. Powiedział pewnego dnia, gdy Niko żuł jego sznurowadła, że prawdziwa miłość nie wymaga niczego, ona po prostu jest. To zdanie zostało zachowane w pamięci pani Soni, która podsłuchiwała za drzwiami. To był pierwszy raz, kiedy słyszała, jak szef mówi z czułością. Więź między Larą a Leonardo stała się absolutna. Kiedy wstawała w środku nocy, by sprawdzić szczenięta, on towarzyszył jej. Kiedy odchodziła, by napić się wody, czekał. Niko z kolei adoptował milionera jako ojca. Spał na jego butach, płakał, gdy wychodził, wskakiwał mu na kolana nawet podczas wideokonferencji. Ten pies nauczy cię więcej niż jakikolwiek MBA, zażartował ogrodnik. Leonardo uśmiechnął się i nie zaprzeczył. Dziś rezydencja jest inna. Brama, która kiedyś zamykała się ze złością, teraz otwiera się na darowizny. Lara i jej szczenięta stały się symbolami nowej rutyny. Leonardo finansuje projekt ratowania porzuconych zwierząt, ale co więcej, stał się stałym bywalcem targów adopcyjnych, klinik i tymczasowych domów. To sposób na podziękowanie, mówi zawsze, gdy pytają. Ale prawda jest większa. Został przemieniony przez sukę, którą wyrzucił, która wróciła, która uratowała dziecko i która niechcący uratowała człowieka. Bo czasami musimy zostać powaleni, by zrozumieć, co naprawdę warto podnosić. Lara przeszła, przeżyła całe życie, a na końcu być może to ona nauczyła, że tym, co czyni nas ludźmi, jest to, co jesteśmy w stanie kochać, nawet gdy myśleliśmy, że straciliśmy już tę zdolność. A jeśli kiedyś przejdziesz obok wejścia do tej rezydencji, być może zobaczysz coś ciekawego. Sukę leżącą w ogrodzie, otoczoną trzema psami bawiącymi się, jakby nie było już bólu na świecie, i mężczyznę siedzącego obok, obserwującego w ciszy, z tym spojrzeniem kogoś, kto w końcu zrozumiał, czym jest prawdziwa miłość. Ponieważ czasami największe ratunki nie dotyczą tych, którzy żyją na ulicy, ale tych, którzy zagubili się wewnętrznie. Och, a jeśli takie historie poruszają cię, historie, które przypominają nam o tym, co naprawdę ważne, mój ostatni film pojawia się teraz na ekranie. To kolejna podróż miłości, odwagi i przezwyciężania, która może cię wzruszyć. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, wykorzystaj okazję i zapisz się teraz. A jeśli już jesteś częścią tej rodziny, zostaw swoje polubienie, aby pomóc kanałowi nadal rosnąć.